Możesz przyjmować trzy popularne witaminy każdego dnia, ale czy zdałeś sobie sprawę, że mogą subtelnie osłabić twoje nogi i narażać swoją niezależność? Pomimo faktu, że nie wszystkie suplementy są korzystne, wielu seniorów uważa, że przyjmowanie dodatkowych witamin poprawi ich zdrowie. Niektóre, szczególnie dla osób powyżej 60 roku życia, mogą być rażąco szkodliwe, gdy są nadmiernie podjęte lub niepotrzebnie. Te trzy specyficzne witaminy mogą osłabić twoje nogi, zaszkodzić mięśni i zwiększyć ryzyko złamań, upadków, a nawet nieodwracalnej utraty mobilności. Zanim będzie za późno, omówmy, czym są, dlaczego są niebezpieczni i co powinieneś zrobić na ich miejscu. 1. Ciche osłabienie mięśni. Witamina E jest sprzedawana jako cudowny suplement od wielu lat. Wielu starszych ludzi przyjmuje to codziennie w nadziei, że pomoże im to pozostać niezbędne. Jest chwalony za rzekome zalety zdrowia serca, elastyczności skóry, a nawet przeciwstarzeniowej. Jednak samym suplementem przeznaczonym do przedłużenia życia może być subtelnie pozbawiać seniorów, zwłaszcza osób powyżej 60 roku życia, zdolności do życia w pełni. W przeciwieństwie do witaminy C lub innych rozpuszczalnych w wodzie składników odżywczych, witamina E jest rozpuszczalna w tłuszczu, co oznacza, że nie tylko przechodzi przez ciało, buduje się z czasem i jest przechowywana w wątrobie i tkankach tłuszczowych organizmu. Może zacząć zakłócać niezbędne funkcje ciała, w szczególności dotyczących siły i koordynacji mięśni, gdy jest przyjmowany w nadmiarze, szczególnie na poziomach ponad 400 IU dziennie, które są typowe dla suplementów bez recepty. Zwykle zaczyna się to cicho. Niewielka trudność z fotelem, obracanie się szybko i czując się trochę niepewnie, może trochę bardziej zużyty niż zwykle podczas przemieszczania się w supermarkecie. Łatwo jest odrzucić tę kwestię jako naturalną część starzenia się, ale czasami przyczyna podstawowa jest znacznie bardziej niebezpieczna i uleczalna. Wykazano, że zbyt dużo witaminy E zaburza funkcję nerwowo-mięśniową i zakłóca metabolizm mięśni. Ta ingerencja może powodować znaczną utratę siły nogi dla seniorów, których masa mięśniowa już stopniowo maleje z wiekiem. W końcu możesz polegać na lasce, piechurze lub gorzej, krzesełku, na progresywnym, prawie niezauważalnym osłabieniu mięśni wspierających kolana i biodra. Ponadto wysokie spożycie witaminy E może przerzedzić krew, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób starszych na lekach przeciwkoagulantowych. Zwiększa to ryzyko wewnętrznego krwawienia, siniaków i problemów związanych z upadkiem. Wyobraź sobie niebezpieczeństwo prostego potknięcia, gdy twoje nogi nie są już w stanie złapać cię na czas, a twoje ciało jest bardziej podatne na krwawienie. Najbardziej niepokojący aspekt? Do tych zmian nie ma żadnych etykiet ostrzegawczych.
Rozwijają się stopniowo i są często ukryte jako starzenie się, a wielu osób starszych o dobrej intencji wciąż przyjmuje swoją codzienną pigułkę, nie zdając sobie sprawy, że może to subtelnie osłabić podstawę ich mobilności. Nie ma to nic wspólnego z podżeganiem strachu. Celem jest podniesienie świadomości. Chociaż ludzkie ciało jest silne, może stać się niezrównoważone. To, co działa dla 30-latka, nie mogło pracować dla 70-latka. Z tego powodu uzupełnienie musi być wykonywane ostrożnie, a nie z nawyku, zwłaszcza w miarę starzenia się ludzi. Może być czas zadać trudne, ale ważne pytanie, czy przyjmowałeś witaminę E bez zatwierdzenia lekarza, szczególnie przy większych dawkach? Czy jest to dla mnie korzystne lub szkodliwe? A jakie inne popularne suplementy mogą subtelnie upośledzać Twoją siłę i niezależność? Jeśli ktoś podobno zdrowej witaminy może mieć takie negatywne skutki? Następnie omówmy witaminę. Pytanie, jeśli przyjmowałeś witaminę E bez zgody lekarza, szczególnie przy większych dawkach, czy jest to dla mnie korzystne lub szkodliwe? A jakie inne wspólne suplementy mogą subtelnie upośledzać Twoją siłę i niezależność? Jeśli ktoś podobno zdrowej witaminy może mieć takie negatywne skutki? Następnie omówmy witaminę, a możesz być jeszcze bardziej zaskoczony. Tajną przyczyną słabych kości i mięśni jest witamina A. Istnieje ciche zagrożenie, które czai się na widoku. Są to te same witaminy, na których wielu starszych ludzi polega na utrzymaniu układów odpornościowych, ochrony skóry i zachowania wizji. Od dawna uważa się, że witamina A jest niezbędna do dobrego starzenia się, nawet jeśli jest często przyjmowana bez większego uwagi. I tak naprawdę jest, we właściwych proporcjach. Jednak wiele starszych osób nie zdaje sobie sprawy, że nadmierne stosowanie witaminy A, szczególnie przez dłuższy czas, może subtelnie podważać zdrowie, a nie promować ją. Nasze ciała radzą sobie z odżywianiem inaczej w miarę starzenia się, a to zmniejsza margines błędu. Nasze mięśnie również się nie powracają, nasze kości stają się cieńsze, a nasze narządy zwalniają kolejną rozpuszczalną w tłuszczu witaminę, która nie zostaje wypłukiwana z moczem, takim jak rozpuszczalne w wodzie witaminy. Jest witamina A, zamiast tego buduje cicho w tkankach miękkich i wątrobie i zaczyna wyrządzać faktyczne szkody, gdy poziomy stają się zbyt wysokie, co jest zaskakująco proste do osiągnięcia podczas przyjmowania wielokrotności poruszania oleju z wątroby. Wpływ długoterminowej nadmiaru witaminy A na gęstość kości jest jednym z najbardziej niepokojących konsekwencji. Według badania wysokie poziomy witaminy A zostały powiązane z przyspieszoną utratą kości, szczególnie w nogach i biodrach. Najbardziej wrażliwe są same kości, które pozwalają nam się poruszać, równoważyć i być niezależnym. Nawet niewielki wzrost kruchości może przekształcić zwykły błąd w złamanie, które może zmienić życie człowieka, szczególnie jeśli są osobą starszą z już kruchymi kościami. Jednak szkielet nie jest jedynym źródłem niebezpieczeństwa.
Ponadto zbyt dużo witaminy A może osłabić mięśnie, które nadają nogom ich stabilność i siłę. Chodzenie staje się bardziej problemem niż kiedyś dla wielu seniorów, ponieważ doświadczają zmęczenia w biodrach lub udach, uporczywych bólach i rosnącej słabości. Znaki te są łatwe do zignorowania, w końcu zmęczenie i ból są często uważane za normalne aspekty starzenia. A co, jeśli wiek wcale nie jest źródłem? Co jeśli codziennie bierzesz ten dokładny suplement, myśląc, że cię ochroni? Co gorsza, zatrucie witamina A nie pojawia się w wyraźny sposób. Nie krzyczy, powoli mruczy. Być może zauważyłeś, że siedzisz więcej, schody mogą wydawać się bardziej strome. A może wymyślasz powody, aby zostać w domu zamiast zaryzykować na spacerze po okolicy. Twoje życie jest z czasem przekształcone przez te zmiany, które na początku mogą wydawać się niewielkie. Podważają twoją samoocenę, poziom aktywności i niezależność. W rzeczywistości żadna witamina nie powinna być używana niedbale, szczególnie przez osoby 60, 70 lub starsze. Nasze potrzeby ewoluują z czasem, a jeśli nie jesteśmy ostrożni, rzeczy, które już nas karmią, mogą zacząć nas nosić. Warto przeprowadzić poważną dyskusję z lekarzem, jeśli codziennie przyjmujesz witaminę A, szczególnie jeśli używasz jej w połączeniu z innymi suplementami lub żywnością, które zostały wzmocnione. Cena robienia nic może być znacznie wyższa niż myślisz. Ponadto, jeśli wysoce zalecana witamina A może cicho osłabić twoje kości i nogi, co z witaminami, które codziennie, szczególnie jeśli używasz jej w połączeniu z innymi suplementami lub żywnością, które zostały wzmocnione. Cena robienia nic może być znacznie wyższa niż myślisz. Ponadto, jeśli wysoce zalecana witamina A może cicho osłabić twoje kości i nogi, co z witaminami, które mają oferować energię i przejrzystość? Być może najbardziej nieoczekiwanym z nich jest witamina B6. Może to być ostrzeżenie, którego nie widziałeś ze względu na sposób, w jaki niszczy nogi i jak wpływa na nerwy. Po trzecie, witamina B6 twoje nogi mogą odrętwić od zwiększenia energii. Zwykle zaczyna się od mrowienia, które przychodzi i odchodzi. Początkowo tylko w palcach, a następnie powoli wznosi się. Twoje kroki stają się mniej pewne, uczucie w twoich stopach staje się przestarzałe, a w końcu twoje nogi zaczynają się wydawać obce, tak jakby nie były twoje. Wiele osób starszych przypisuje to niepokojące uczucie starzejącym się, złym krążeniu, a nawet cukrzycy. Co jednak jeśli przyczyna nie jest nawet choroba? Co jeśli jest to witamina, którą konsekwentnie przyjmujesz, aby zachować ostrość psychiczną, zwiększyć poziom energii lub wspierać mózg? Multivitamin, suplementy energetyczne i rozwiązania zdrowia mózgu swobodnie zawierają witaminę B6, która jest dobrze znana z jej funkcji w metabolizmie i układu nerwowym. Jest sprzedawany jako coś, co sprawia, że osoby starsze są aktywne i skupione. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, że witamina B6 może stać się toksyczna z czasem, gdy jest przyjmowana na nadmierne poziomy, szczególnie nerwy nóg i stóp.
Ponadto szkoda, którą wyrządza, nie znika po prostu, gdy przestaniesz go używać. Witamina B6 działa inaczej niż inne witaminy rozpuszczalne w wodzie, które organizm zwykle eliminuje, gdy jest przyjmowany w nadmiarze. Zaczyna zakłócać zdolność organizmu do wysyłania impulsów wzdłuż nerwów, gdy jest przyjmowany na wysokich poziomach, szczególnie powyżej 100 mg dziennie, co jest znacznie częstsze w suplementach bez recepty niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Neuropatia obwodowa, wynikowy stan, jest katastrofalny dla wielu starszych osób. Zatrucie witaminą B6 powoduje neuropatię obwodową, która wpływa na więcej niż tylko uczucie. Zmienia równowagę, koordynację i ruch. Możesz czuć się niezręcznie, jakby twoje stopy nie wylądowały prawidłowo. Z powodu strachu przed upadkiem możesz potknąć się o nic, stać się nieskromnym, gdy schodziło schody lub zacząć całkowicie unikać sytuacji społecznych. Okropne jest to, że ta szkoda może być nieodwracalna. Czasami nerwy są nadal uszkodzone długo po zatrzymaniu witaminy, co powoduje utrzymującą się osłabienie lub drętwienie nóg. Koszt emocjonalny jest równie wysoki. Polegamy na nogach, aby nosić nas przez życie z godnością, a także doprowadzić nas do jednego punktu do drugiego. Wszystko się zmienia, gdy ta niezależność jest zagrożona. Niezależność, by wejść do gabinetu lekarskiego bez pomocy, radość spaceru po parku lub aktem przygotowania posiłku. Wszystko to można zabrać z powodu szkodliwego, ale dobrze intencjonalnego nawyku. Zamiast dać ci energię, zabranie zbyt dużej ilości B6 może odebrać twoją pewność siebie, bezpieczeństwo i ruch. To nie jest grzywna ani rzadka problem. Starsze osoby stają się coraz bardziej zaniepokojeni, ponieważ zakładają, że wszystko z etykietą witaminy musi być bezpieczne. Ale faktem jest, że nawet witaminy muszą być obsługiwane starannie i inteligentnie. To, co daje życie energii w pewnym momencie, może subtelnie zabić ją w innym. Po zbadaniu tych trzech ukrytych zagrożeń, witamin E, A i B6, oczywiste jest, że przekonanie, że więcej jest lepiej, stanowi większą szkodę niż faktyczne. Ostrożnie i inteligentnie postępowanie to, co daje życie energii w pewnym momencie, może subtelnie zabić ją na drugim. Po zbadaniu tych trzech ukrytych zagrożeń, witamin E, A i B6, oczywiste jest, że przekonanie, że więcej jest lepsze, stanowi większą szkodę niż faktyczna pigułka. Jednak nie właśnie tam kończy się narracja. Każdego dnia nogi seniorów mogą stać się słabsze z innej ważnej przyczyny. Nie witaminy, ale nawykiem życia, który jest równie powszechny i dwa razy często lekceważony. Następnie znajdźmy to dla ciebie. Co to oznacza? Lista ostrzeżeń witaminy jest znacznie mniej osobista niż to, co to oznacza dla ciebie, jako ktoś, kto przeżył czasy przejścia, pokonał przeszkody i zgromadził życie uczenia się. Służy jako przypomnienie, że wraz ze zmieniającymi się nasze ciała i wymagania przez cały czas, nawet rutyny, na których polegamy, a nawyki, które naszym zdaniem są dla nas korzystne, muszą zostać ponownie ocenione.
Chęć zrobienia tego, co najlepsze dla twojego zdrowia, nie jest oznaką słabości. W rzeczywistości prawdopodobnie tu przybyłeś, ponieważ chcesz być silny, aktywny i niezależny. Prawda jest jednak taka, że w niektóre z samych suplementów, które przyjmujesz regularnie, być może z kawą rano lub w ramach ustalonej rutyny, może subtelnie zagrażać waszej równowagi, sile nogi i niezależności, którą walczyłeś przez całe życie. Nie zawsze jest to dramatyczne, gdy siła nóg zaczyna słabnąć. Po pierwsze, może to być nieoczekiwane wahanie przed opuszczeniem krawężnika lub dodatkowym wysiłkiem wymaganym do wydostania się z krzesła. Możesz używać windy, a nie schodów, ponieważ twoje nogi nie są tak stabilne jak kiedyś, nie dlatego, że jesteś leniwy. Te korekty stopniowo stają się częścią codziennej rutyny. Nie poruszasz się tak bardzo, trzymasz się z dala od niektórych czynności i zaczynasz organizować swój dzień zgodnie z ograniczeniami, a nie preferencjami. Ciało ostatecznie dostosowuje się do osłabienia, bezczynności i ostrożności. Mięski stają się coraz mniej kruche, a zagrożenia związane z złamaniami, upadkami i utratą niezależności wzrasta. Najtrudniejszym aspektem jest to, że choroba niekoniecznie jest przyczyną tych zmian. Niekoniecznie są spowodowane starzeniem się. Czasami mogą być konsekwencją decyzji podejmowanych z najlepszymi intencjami, ale bez właściwego kierunku. Fakt, że zbyt dużo witaminy A kankan uszkadza kości, nie został ci wyjaśniony. Nikt ci nie powiedział, że zbyt dużo witaminy E może osłabić twoje nogi. Ponadto nikt nie wspomniał, w jaki sposób spożywanie dużych ilości witaminy B6 dla energii może spowodować odrętwienie nerwów, które pozwalają chodzić. Jednak teraz wiesz, ponadto informacje te nie są obciążeniem. To teraźniejszość, masz nad tym kontrolę. W rzeczywistości jesteś bardziej odpowiedzialny niż zdajesz sobie sprawę. Możesz zrobić znaczący krok w ochronie nóg, wolności i godności, przeglądając swoje suplementy, zadając poprawne pytania lekarza i wierząc, że sygnały twoje ciało próbuje cię wysłać. Nadal jest czas na wprowadzenie korekt. Zawsze można podjąć inną decyzję. Siła, regeneracja i podtrzymanie cię przez nadchodzące lata są nadal możliwe z twoim ciałem, jeśli zwrócisz mu uwagę, że obecnie zasługuje. Poświęć więc chwilę. Pomyśl, zastanów się, co wkładasz do swojego ciała na co dzień, ponieważ twoje dzisiejsze działania mają wpływ na twoje zdrowie w przyszłości. Określa kurs, który weźmiesz jutro. Zwróć mu uwagę, że obecnie zasługuje. Poświęć chwilę, myśleć. Zastanów się, co wkładasz do swojego ciała na co dzień, ponieważ twoje dziś działania mają wpływ na twoje zdrowie w przyszłości. Określają kurs, który weźmiesz jutro. Mówiąc o jutrze, mamy jeszcze jedną rzeczywistość, do której można się skonfrontować.
Bezczynność i długotrwałe siedzenie to dwie rzeczy, których nie bierzemy wystarczająco poważnie, ale mogą być znacznie bardziej szkodliwe niż traktowanie nieprawidłowych witamin. Ten cichy nawyk, który przenika współczesne życie, może przyspieszyć twoją śmierć szybciej niż jakikolwiek suplement. Następnie zbadajmy to. Co masz zrobić? Następne pytanie jest prawdopodobnie najważniejsze. Teraz, gdy jesteś świadomy rzeczywistości, co powinno zrobić? Co możesz zrobić, aby zabezpieczyć życie, które włożyłeś tak wiele w tworzenie? Twoja siła i twoja niezależność. Rozwiązanie znajduje się w czymś znacznie silniejszym niż wstyd lub strach, świadomość. Pierwszym krokiem w każdej zmianie jest świadomość. Nie chodzi o zmianę przeszłości, ani o cofnięcie decyzji, które podjąłeś. Chodzi o wykorzystanie nowego zrozumienia, aby dziś podejmować lepsze decyzje. Badanie suplementów, które przyjmujesz, jest pierwszym i najpilniejszym krokiem, z celem, a nie w panice. Być może od lat masz tę butelkę na blacie kuchennym lub szelfie łazienkowym. Teraz zastanów się, czy kiedykolwiek naprawdę zastanawiałem się, co w tym jest. Czy spojrzałem na dawkę lub zastanawiałem się, czy nadal jej potrzebuję. Etykiety, które twierdzą, że przeciwstawianie, pomoc poznawcza lub zdrowie serca są łatwe do uwierzenia. Jednak twoje ciało jest inne, więc to, co odpowiada jednej osoby, nie mogła ci odpowiadać. Dokładność jest kluczowa, szczególnie w tym momencie życia. Nadmierne ilości korzystnych substancji, szczególnie witamin, mogą mieć łagodne, ale długotrwałe negatywne skutki. Skonsultuj się z lekarzem, który ma wiedzę na temat zawiłości starzenia się jako następny krok. Niestety wielu seniorów nadal otrzymuje ogólne porady zdrowotne od lekarzy, którzy nie są wykształcani w opiece geriatrycznej. Warto lepiej. Powinieneś przeprowadzić dyskusję, która rozważa twój wiek, leki, jedzenie i sposób życia. Dowiedz się od swojego pracownika służby zdrowia, czego właściwie potrzebuje twoje ciało, a czego nie. Zastosowanie lepszego zrozumienia tego, co dzieje się w twoim ciele w tej chwili, jest równie niezbędne. Poproś o pełny panel składników odżywczych, który obejmuje poziom witamin oprócz standardowego badania krwi. Liczby są uczciwe, jeśli istnieje nierównowaga, jeśli twoje ciało przechowuje więcej niż powinno lub jeśli twoje poziomy są bardzo wysokie, dadzą ci znać. Dążenie do doskonałości nie jest tutaj celem. Celem jest zatrzymanie szkód, zanim zostanie ono zakorzenione w sposób trudniejszy do cofnięcia. Przede wszystkim pamiętaj, że twoje ciało woli je odżywić przez jedzenie, a nie narkotyki. Aby zaspokoić swoje potrzeby żywieniowe, staraj się jeść prawdziwe, całe posiłki, kiedy tylko możesz. Szczupłe mięso, pełne ziarna, świeże warzywa i zdrowe tłuszcze dobre opcje.
Są to najlepsze leki znalezione w naturze. Chociaż może być pewna rola w suplementach, staranne odżywianie i zrównoważony styl życia powinny zawsze być na pierwszym miejscu. Działanie teraz nie jest pokazem strachu, to stwierdzenie władzy. Wskazuje, że szanujesz swoje zdrowie na tyle, aby się nim zająć. Wskazuje to, że kiedy zmiana i jasność są możliwe, nie zaakceptujesz przeciętności. Podróżowałeś zbyt daleko i żyłeś zbyt długo, aby umożliwić błędom możliwym do uniknięcia, aby pozbawić cię wolności, bezpieczeństwa lub mobilności. Władzy. Wskazuje, że szanujesz swoje zdrowie na tyle, aby się tym zająć. Wskazuje to, że kiedy zmiana i jasność są możliwe, nie zaakceptujesz przeciętności. Podróżowałeś zbyt daleko i żyłeś zbyt długo, aby umożliwić błędom możliwym do uniknięcia, aby pozbawić cię wolności, bezpieczeństwa lub mobilności. Jednak nadal musimy omówić jeden aspekt dylematu, ponieważ istnieje inna cicha siła działająca przeciwko nogom, nawet jeśli równowaga witaminy jest idealna. Większość ludzi robi to, nawet nie zdając sobie z tego sprawy każdego dnia. Na twoją przyszłość może mieć większy wpływ na twoje nawyki siedzące, wzorce ruchu i ilość czasu spędzonego jeszcze niż kiedykolwiek zdawałeś sobie sprawę. Zbadajmy to dokładniej. Szóste, prywatna wiadomość od innego seniora, możesz się czegoś nauczyć tylko od czasu. Nauczyłem się, przeżywając ponad stuletnie zmiany, miłości, smutku i odporności. Ta choroba nie jest największym zagrożeniem dla naszego zdrowia w miarę starzenia się. Zakładanie, że pogorszenie jest nieuniknione, jest tym, czym jest. Zbyt często obserwowałem, jak przyjaciele poddają się słabości, obwiniając ją za starzenie się, nie rozważając żadnych niewidzialnych sił. Widziałem, jak silni, samowystarczalni ludzie stopniowo tracą niezależność, czasem dosłownie z powodu czegoś tak małego i niezauważonego, jak codzienne leki, które ich zdaniem było korzystne. Rozmawiam z tobą dzisiaj jako kogoś, kto był w twojej podróży, a nie jako naukowiec lub lekarz. Ktoś, kto doświadczył cichy terror, tracą siły, drżący przed schodami, zastanawiając się, czy jeden upadek będzie koniec. Przeżyłem to i z tego powodu mówię ci, żebyś cię obudził, a nie przestraszyć. Nadal masz opcję, nadal masz władzę. Przede wszystkim masz czas na ochronę najważniejszych obszarów twojego ciała, wolności, nóg i równowagi. Każdy chce żyć długim życiem. Powinniśmy jednak zadawać sobie pytanie, jak żyjemy silnymi? Realizowanie każdego nowego dostępnego suplementu lub myślenie, że więcej jest lepsze, nie są odpowiedziami. Sekretem jest zwrócenie uwagi na twoje ciało, subtelne zmiany i mądrość związaną z starzeniem się. Wymaga to trudnych nawyków, które już nam nie przynoszą, i ma odwagę, gdy coś nie wydaje się właściwe.
Mówię wam to, ponieważ mocno myślę, że starzenie się nie równa się osłabieniu. Nawet jeśli możemy być wolniejsze i mieć siwe włosy, nasze wybory nadal mają znaczenie. Nie straciłeś zdrowia, wciąż widzisz to, a wolność, którą utrzymujesz jutro, to siła, której dziś bronisz. Nie czekaj, nadal masz kontrolę nad swoim życiem, więc zwróć szczególną uwagę. Podejmij świadome decyzje i idź z pewnością siebie i stabilnością. Starzenie się nie jest stratą, jest to brama do nowej siły, która jest bardziej zależna od inteligencji niż prędkości. Niemniej jednak, pomimo naszego doświadczenia, łatwo jest zignorować małe rzeczy, które stopniowo szkodzą naszemu zdrowiu. Nie wszystkie niebezpieczeństwa są oczywiste. Niektóre pojawiają się potajemnie jako korzystne rutyny lub zachowania o dobrej intencji. Często zaczynają od czegoś tak małego, jak witamina, która jest wyciągnięta z zaufania, a nie wiedzy. Jednak teraz wiesz, zdajesz sobie sprawę, że w tym momencie życia twoje ciało wymaga większej uwagi, nie więcej leków, ale bardziej celowego podejmowania decyzji. Zdajesz sobie sprawę, że siła nogi, chód i pewność siebie nie są jedynie fizycznymi atrybutami, są również emocjonalne i ściśle związane z twoim teraz. Wiesz, jesteś świadomy, że w tym momencie twojego życia twoje ciało potrzebuje większej uwagi, nie więcej leków, ale bardziej celowego podejmowania decyzji. Zdajesz sobie sprawę, że siła nogi, chód i pewność siebie nie są jedynie fizycznymi atrybutami, są również emocjonalne i ściśle powiązane z poczuciem samodzielności i szacunku. Tracisz wolność i siłę, kiedy zaczynasz je tracić. Tęsknisz za zaimprowizowanymi przyjemnościami spacer po okolicy, wizytę u wnuków i spokojnego spełnienia z pracy samej. To jednak nie jest opowieść o straty, to opowieść o świadomości. Świadomość daje możliwość zmiany przebiegu wydarzeń. Musisz żyć z uważnością, ale nie musisz żyć w przerażeniu. Zwróć szczególną uwagę na podejmowane decyzje. Pomyśl dwa razy o swojej rutynie. Poproś o wskazówki, które honorują twój wiek, atrybuty fizyczne i przeszłe doświadczenia. Przede wszystkim wiedz, że masz możliwość zmiany. Zasługujesz na przyszłość, w której spacerujesz stopniowo, gdzie twoje ciało podtrzymuje twojego ducha i gdzie łaska, z którą napotykasz przeszkody, definiuje twoje lata, a nie ich ograniczenia. To twoja szansa na odzyskanie kontroli, robiąc to, co naprawdę ma znaczenie, a nie robiąc więcej. Starzenie się nie oznacza poddania się. Pociąga za sobą bardziej inteligentne. Po zastosowaniu mądrość może być najsilniejszym dostępnym środkiem zaradczym. Celem tych wykładów jest zachęcenie cię do życia w pełni i najbardziej autentycznym. Z przyjemnością usłyszę od ciebie teraz. Pomyśl przez chwilę, a następnie podziel się jedną rzecz, której się nauczyłeś, że chcesz użyć we własnym życiu na tej ścieżce akceptowania tej rzeczywistości. Pomóżmy sobie nawzajem. Jeśli ten film był dla ciebie przyjemny, zostaw uwagę 1. Jeśli nie, możesz użyć 0 w swoim komentarzu. Twoje opinie są dla nas bardzo ważne. Aby uzyskać więcej takich filmów, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał YouTube. Taki